Znaczenia.
Let's go see Augustine right away.
Chodźmy natychmiast do Augustyna.
We need to get to the bottom of this.
Musimy się dowiedzieć, co się za tym kryje.
Ah. Uh-huh.
Augustine, are you there?
Augustynie, jesteś tam?
Can you come out, please?
Możesz wyjść?
Simba's had a bad experience and he needs to talk.
Simba musi z tobą porozmawiać.
If this is one of their practical jokes, I will be upset.
Jeśli to ich kolejny psikus, to się zdenerwuje. Pośpiesz się, Augustynie, naprawdę potrzebujemy twojej pomocy.
Augustine, hurry! We really need you.
Here I am, Buckshot. Now you can stop yelling.
Jestem, przestań krzyczeć.
Tell me now exactly.
Co cię tak niepokoi?
Why are you in such a dither? Hmm?
We're not sure exactly, but Alex said you would know what to do for Simba.
Nie jestem pewien, ale Alex powiedziała, że będziesz wiedział, co zrobić z Simbą.
You see, he saw something that made him act very strange.
Zobaczył coś i teraz dziwnie się zachowuje i majaczy.
He's delirious.
Are you sure this isn't another one of your diversions?
Czy to na pewno nie jest kolejny dowcip mający na celu odwrócenie mojej uwagi od przygotowywania dla was lekcji?
To keep me from preparing your lesson plans, hmm?
No, Augustine, it's serious.
Jestem całkowicie poważny.
I sure hope he can make sense out of all this, XO.
Mam nadzieję, że Augustyn zrozumie, o co w tym wszystkim chodzi.
Me too. I'm starting to get hungry.
Lepiej, żeby szybko zrozumiał, bo robię się głodny.
Let's see.
Zobaczmy.
Indeed, our Simba is suffering from an acute case of bewilderment, common in youngsters his age.
Rzeczywiście. On cierpi na ostry przypadek oszołomienia. To typowe w jego wieku.
You've run into something which you just don't understand, correct?
Napotkałeś coś, czego nie mogłeś zrozumieć, prawda?
I saw animals sitting in bushes knitting hats for their cocoons.
Widziałem w krzakach zwierzęta, które tkały jedwabne kokony.
They
I see.
Rozumiem.
said they were going to sleep so they could go through metamorphosis.
Mówiły, że idą spać, żeby przejść obrażenie.
<laughs> I think you mean metamorphosis.
Chodziło ci o przeobrażenie.
I mean, they said they would go to sleep and become butterflies.
Powiedziały, że pójdą spać i zostaną motylami.
<laughs> That's right, Simba.
Zgadza się.
Metamorphosis means change.
Przeobrażenie oznacza zmianę.
The best example of metamorphosis is what Simba saw today.
Najlepszym przykładem przeobrażenia jest to, co Simba dziś zobaczył.
It's a process that turns caterpillars into butterflies after sleeping in their cocoons for a while.
To proces, w trakcie którego gąsienice idą spać do swoich kokonów i przemieniają się w motyle.
But how can they survive, Augustine?
Jak one przeżyją?
I'm afraid they'll suffocate.
Boję się, że się uduszą.
No, Simba, their cocoons protect them.
Nie, ich kokony chronią je, gdy śpią i sprawiają, że w cieple ich skrzydła mogą wyrosnąć.
While they sleep, they grow their wings in warmth and comfort. They make their cocoons from silk.
Kokony zrobione są z jedwabiu, które gąsienice same wytwarzają.
When they're butterflies, they break the cocoon and fly away.
Gdy będą gotowe, aby latać, otworzą i zrzucą swoje kokony.
And they just leave the silk behind?
I później tak po prostu zostawiają kokony?
Yes, they do. They don't need it once they've hatched.
Tak. Gdy zrzucą swoje kokony, już ich nie potrzebują.
Only humans use silk to make fabric for clothing and other uses.
Tylko ludzie używają jedwabiu do szycia ubrań oraz do innych celów.
It's very valuable to them.
Is it like gold then?
Jest cenny jak złoto? Nie całkiem, ale prawie.
Not quite, but close.
Huh? Hey! Maybe we finally found the key to our treasure.
Może to jest klucz do znalezienia naszego skarbu? Cicho, przeobrażenie jest wielką tajemnicą natury.
Metamorphosis is one of nature's great mysteries.
Nic więc dziwnego, że się tym wszystkim pogubiłeś.
It's no wonder you were confused. Tomorrow we'll study it some more.
Jutro dokładniej się temu przyjrzymy.
The caterpillars told me we could be friends when they changed.
Gąsienice powiedziały, że będziemy mogli być przyjaciółmi, gdy ulegną przeobrażeniu.
They sound real nice.
Muszą być miłe.
Are you feeling better now?
Lepiej już się czujesz?
I think so, thanks to you.
Chyba tak. To dzięki tobie.
So will you show me where they are?
Pokażesz mi, gdzie one są?
Sure, you'll really like it.
Oczywiście. Na pewno ci się spodoba.
You know, it's fun discovering things on your own, especially by accident.
Wiesz, jaka to zabawa, jak możesz sam poznawać różne rzeczy? Najlepiej przez przypadek.
Yeah, and if there's a wise old owl around to explain Yeah.
Najlepiej, jak w pobliżu znajduje się mądra sowa.
They're leaving!
Oni gdzieś idą.
What if they're going to get our hands on our treasure?
A co jeśli chcą się dobrać do naszego skarbu?
Oh, they're going to play. We should follow them then.
Nie, oni idą się bawić. Powinniśmy pójść za nimi.
How else will we know where to go?
Yes, we do have to find the silk before we can get rich.
Masz rację. Musimy znaleźć jedwab.
And while we're following them, we'll figure out how to get the silk to our customers.
Po drodze wymyślimy, jak sprzedać jedwab.
We will?
And how to divide the loot.
Naprawdę? I jak podzielimy się łupem?
I say, whoever comes up with the best plan gets to keep most of the gold.
Ten, kto wymyśli lepszy plan, dostanie więcej złota.
Ow, my eye!
Moje oko!
Shit! You did that on purpose.
Uważaj, zrobiłeś to specjalnie.
You want to get rid of me, don't you?
Chcesz się mnie pozbyć, prawda?
XL, it was an accident.
To był przypadek,
Honest.
I don't believe you.
naprawdę. Nie wierzę ci.
Excuse me, treasure hunters.
Przepraszam was, łowcy skarbów.
You mean us?
Mówisz do nas sam? Tak, potrzebuję waszej pomocy.
Yes, I need your help finding the treasure. I lost my ball somewhere around here.
Zgubiłem moją piłkę gdzieś tutaj.
I'd love to help you look for it, but,
Chętnie pomógłbym ci ją znaleźć, ale jesteśmy bardzo zajęci.
We're very busy.
Oh, well, just keep an eye out for it, will you?
Miejcie oko na moją piłkę. Musi tu gdzieś być.
I know it's out here somewhere. Of course! We know how much that ball means to you.
Oczywiście. Wiemy, jak wiele ta piłka dla ciebie znaczy.
Thanks, you guys.
Powodzenia, dziękuję.
Good luck. Oh, he's on to us.
On nas śledzi, tak sądzisz?
Well, he did call us treasure hunters.
Nazwał nas przecież łowcami skarbów.
Ball.
Chodziło mu o jego piłkę.
Ow, hey!
Przestań.
We're almost there, Buckshot.
Jesteśmy prawie na miejscu.
I can't wait for you to see them.
Nie mogę się doczekać, aż je zobaczysz.
Do you see them? No.
Widziałeś ich?
Oh, they're there.
Nie. Tam są.
You ready?
Jesteś gotowy?
No, can't we rest a little?
Nie moglibyśmy trochę odpocząć?
You can't. I'm going after that treasure.
Ty możesz, ja idę po skarb.
I'm coming.
Ja też.
How much further?
It's just around the bend.
Daleko jeszcze? To zaraz za zakrętem.
After them.
Za nimi.
Whoa! I can feel it, XL.
Czuję to. Nasz skarb jest prosto przed nami.
Our fortune is dead ahead. Quiet! You give us away.
Cicho, bo nas wydasz. Co to?
What's that? Oh, it was just the birds.
To tylko ptaki.
This is it. We're here.
Jesteśmy na miejscu.
Neat. Which ones are these?
Świetnie. Które to?
These are the Vanessa cocoons.
Te tutaj to poczwarki Vanessa. Poznałem je jako pierwsze.
They're the first ones I met.
Oh. Ah! Oh! Ah!
Buckshot, what's wrong?
Co się stało?
I have a
Oh.
Mam kolec w stopie.
thorn in my foot. Oh.
To boli.
Don't move. I'll get rid of it.
Nie ruszaj się, wyjmę ci go.
Oh, thank you.
Ah, this is a needle the caterpillars used.
Dziękuję. To mi wygląda na igłę, której używały gąsienice do tkania swoich kokonów.
All of them were knitting their cocoons with them. You should have seen them.
Szkoda, że tego nie widziałeś.
They were racing to see who would be the first one to finish.
Ścigały się, która pierwsza skończy.
Those white lumps are what's supposed to make us rich.
Te białe bryły mają sprawić, że staniemy się bogatsi?
Maybe it's gonna take a bit more work than we...
Może to zajmie trochę więcej czasu niż myśleliśmy. O wiele więcej.
Yeah, a lot.
Ah. Oh. <laughs> I hear something moving in there.
Słyszę, że coś się tam rusza. To one.
This is it. We should move away so they don't get scared.
Powinniśmy odejść, zanim się nas przestraszą. Masz rację.
Oh, down.
Schowaj się.
Huh?
Oh.
Go for it!
Bierz to.
Quiet!
Cicho, zachowuj się jak pirat. Pamiętaj, przyszliśmy tu po skarb.
We're here for treasure, remember? Sorry, I got carried away.
Przepraszam, poniosło mnie.
I see one.
Widzę jedną.
They're hatching. Pretty soon they should be able to fly away.
Zrzucają kokony. Wkrótce będą umiały latać.
Look at them go!
Patrz na nie.
They're great!
To takie piękne.
Oh. Oh.
Simba!
Udało im się.
They made it!
Udało się.
Okay! They made it!
A teraz możemy zebrać im jedwab i się wzbogacić.
Now we can collect their silk and get rich!
They're beautiful.
One są śliczne.
Augustine didn't tell us they would be so pretty from the start.
Augustyn nie powiedział, że od samego początku będą tak piękne.
Look, Excel! <laughs> I hope they fly far away so we can get over there.
Spójrz. Mam nadzieję, że odlecą bardzo daleko, żebyśmy mogli się tam dostać.
Right.
Come on, let's see if the Sphinxes are ready.
Chodźmy zobaczyć, czy ćmy są gotowe.
Okay.
Dobrze.
Hey, where are they off to?
Dokąd oni poszli?
Let's go find out. Hurry!
Zobaczmy. Pośpiesz się.
Right.
They're here.
Są tutaj.
Oh. Oh.
So now we know where butterflies come from.
Teraz już wiemy, skąd się biorą motyle.
And silk, too.
I skąd pochodzi jedwab.
We've really struck this time, old pal.
Teraz już na pewno zbijemy fortunę.
<laughs>
Oh. Do you think we can teach them not to land on our noses, Buckshot?
Myślisz, że moglibyśmy nauczyć je, żeby nie lądowały na naszych nosach?
Well,
Nie sądzę.
I don't think so.
me either.
Ja też nie.
Look at them fly! Isn't that the most beautiful thing ever?
Spójrz, jak one latają. Czyż to nie najpiękniejsza rzecz na świecie?
Well, they can't do a big pot of gold. So, we should go gather our treasure.
Teraz powinniśmy zabrać nasz skarb.
I think we'd better wait until tomorrow when they're all gone.
Powinniśmy poczekać do jutra, gdy już nikogo tu nie będzie.
We can do it while nobody's watching.
Dobry pomysł.
Good idea. We'll be able to buy all the cheese we want.
Będziemy mogli kupić tyle sera, ile tylko będziemy chcieli.
Excel! Out!
Uważaj!
Oh, wait for me!
Zaczekaj na mnie.
Hey, you guys, do you remember me?
Pamiętacie mnie?
Of course we do, Simba.
Pewnie, że tak.
You haven't changed one bit.
W ogóle się nie zmieniłeś.
But what do you think of our new look, huh?
Co sądzisz o naszym nowym wyglądzie?
It's perfect.
Jest wspaniały. Nie sądziłem, że będziecie tak pięknie wyglądać, jak stamtąd wyjdziecie.
I had no idea you would come out of there looking so beautiful.
Thank you, Simba. We were surprised, too.
Dziękujemy. Też byłyśmy zaskoczone. Ale nie musisz nam tego mówić tylko dlatego, że jesteśmy przyjaciółmi.
But you don't have to say that to be friends. We were all looking forward to seeing you again.
Cieszymy się, że cię znów widzimy.
Really?
Naprawdę?
And teaching you about the world of butterflies.
Chętnie nauczymy cię o świecie motyli.
From now on, we're all going to help you be as great a king as your father.
Od teraz będziemy pomagać ci, abyś był tak wspaniałym królem, jak twój tata.
Look at them fly.
Spójrz, jak one latają.
I wish we could fly like that.
Szkoda, że nie umiemy latać jak one.
Hello again, Simba.
Witaj ponownie.
We were wondering if you would come back to see our transformation.
Byłyśmy ciekawe, czy przyjdziesz zobaczyć, jak wyglądamy po przeobrażeniu.
I wouldn't miss it.
Jak mógłbym to przegapić?
Today, Simba and Buckshot learned all about butterflies and metamorphosis.
Dziś Simba i Jelonek nauczyli się wszystkiego o motylach i ich przeobrażeniu. Jutro zapewne czeka ich kolejna wspaniała przygoda w dżungli.
Tomorrow they're sure to have another wonderful adventure in the jungle. Come discover what other surprises nature has in store for our friends.
Przyjdźcie przekonać się, jakie niespodzianki dla naszych przyjaciół szykuje natura.